Polskiej, na Dolnośląskiej, a także na Cito Żydowskiej są po prostu te muszle, biała muszla z czerwonym krzyżem. Chciałam pokazać, jak wygląda w Czechach. Jest to mało czytelne, ale na przykład o, takie drobniutkie, maluteńkie muszeleczki znajdują się na drogowskazach i to jest wszystko. I trzeba sobie po prostu radzić. Oczywiście mieliśmy mm, smartfona i tutaj i mąż zawsze przez dzień była trasa wyszukiwana i wklepywana. I po prostu sobie jakoś musieliśmy radzić. Takie jest oznaczenie w Niemczech.
No w Niemczech jest troszeczkę po prostu rzadziej i trzeba jechać.
Proszę przyjrzeć się, ta maleńka strzałeczka oznacza kierunek. To jest przed Passau. Takie oznaczenia spotykaliśmy na tam, gdzie były noclegi. No i tutaj mamy takie oznaczenie, tam gdzieś, no takie tablice, tu już jest Tirol, czyli Austria. A tutaj spotkaliśmy, że do Innsbruck mamy jeszcze tyle kilometrów, a do, na przełęcz Brennera, no na innych
Wiersi Sokolili.
Już trochę mniej.
oznakowania były tak. I tutaj też już jest przełęcz prawie przy Brennera i tam mamy troszeczkę inne oznakowania, ale widzicie, że w drugą
Jeszcze też.
No wiem, wiem.
stronę. A takie są oznakowania na tej części włoskiej Francigeny. Tam widzieliście biało-czerwone oznakowanie, wam bliskie Polakom, bo biało-czerwone. Tak, też takie były różne symbole. Oprócz tego też i pałki też znajdowały się, takie różne były, taki ludzik, ten żółty, ta biało-czerwona, taka.
Tu już jesteśmy coraz bliżej, że i się pojawia Rzym na oznakowania.
No i tutaj mamy Roma. I dlaczego mówimy Via Francigena? Bo ona w drugim kierunku, w drugą stronę idzie do Santiago.
Zielona kartka, żółta.
Do Roma. Dobrze. I dalej. A tutaj jest alberg, nie wiem czy to ten, co koledzy byli, ale po prostu piękna sprawa w Rzymie. Też właśnie mieliśmy coś takiego, że polewano nogi, całowano, a tutaj no, postać nie bardzo podobna do naszego papieża. Tu jest Marienthal, tutaj jest koło Misericordia w Lucca, no też spaliśmy w takich albergach. Tutaj jest postać Jana dwudziestego trzeciego. Ale postać, no można się śmiać, ale klasztor był przepiękny, a ojcowie to niesamowici. No tutaj ksiądz Czerwiński wyszedł, a tutaj też u niego nocowaliśmy w Polsce. W Polsce mieliśmy czternaście noclegów, czy czternaście w Czechach, w Niemczech dwanaście, sześć Austria, czterdzieści dwa Włochy. Czyli przeciętnie wyszło dwa tysiące sto nam kilometrów.
Tak zaplanowaliśmy, że dwadzieścia pięć. To jest Radicofani. Tam nie mieliśmy umywanych nóg, bo były szliśmy późno. Takim świętym tego często spotykaliśmy w Czechach i także w Niemczech, w Austrii, to był Jan Nepomucen. Mieliśmy też sanktuaria, dość sporo. Święta Góra, tutaj Altekin, tutaj Rajza, to takie ciemne jest troszeczkę, to są nasi karmelici bosi, niesamowici ludzie, mieli straszne tam problemy, bo mieli jakieś remonty, ale przyjęli nas i powiedzieli tak, jeżeli ktoś się znajdzie, chętnie przyjmiemy, turystów nie, każdego pielgrzyma, niezależnie czy by się coś działo, czy nie. Tu Santuario della Strada i tu nasza koleżanka, z którą wędrowaliśmy od Lubania, Krysia Zabrocka, miała swoją patronkę w Bolzano. A droga. <laughs> Pierwsze kilka y, kilometrów i trzy upadki. A przez głupotę, bo wychodziliśmy, był mróz straszliwy, przedtem odwilż, zamarznięte, centymetrowa warstwa śniegu, co chwilę telefony, no i, i jeden przebyt na jeden bok, na drugi, na plecy, nic się nie stało, naprawdę.
A tu jeszcze dwa tysiące sto kilometrów.
<laughs> No.
Tak. A my musimy już kończyć.
Powoli, tak, niestety musimy powoli puentować.
Dobrze.
Tak.
No myślę, że tak. Droga, jak Państwo widzą, różna była, bo mieliśmy cztery pasma górskie, dolinami troszeczkę, jak sami Państwo widzą, Alpy, Alp, Apeniny toskańskie, także wędrowaliśmy, wychodziliśmy, była zima, mróz prawie piętnaście stopni. <laughs> To jezioro Garda, no, no, do, dochodziło do potu, no i trzeba było sobie jakoś poradzić. No to są Apeniny toskańskie, to są takie góreczki, no, no, no my chodziliśmy po tych, tych, ale proszę zobaczyć. A tu sobie zrobiliśmy wycieczkę i trzydzieści osiem kilometrów zrobiliśmy, bo chcieliśmy być nad Morzem Tyreńskim. A tu znowu, i to jest na dwa dni przed Rzymem. Tak wygląda droga Via Francigena.
To wiosna, no.
Noclegi, tak przeleć tylko Zbyszek, żeby to było widać. O, tu jest przedszkole, tutaj jakieś tam Matrei, tutaj jest Tiro, Sit, na scenie kempinga, tu jest Alberg, tutaj przy Misericordia Don Bosco, a tutaj najgorsze noclegi to były święta.
Scena takiej kampingu.
Coś okropnego, gdzie no, uciekaliśmy.
O, tutaj też jest.
A tutaj już jesteśmy i tu jest to bractwo. Polecam, jeżeli ktoś pieszo wędruje do Rzymu, dwa.
No, jedzenie to też takie różne na schodach.
Tak się odżywialiśmy, no, to były raczej suche drogi.
Dostawa przy drodze, kioska na schodach, dostawa
To nam robiono herbatki czy kawki. Tu Brygowie, bar do, na kółkach.
No i tak na tylko in, tu Innsbruck nasi znajomi, tu ksiądz.
Po drodze.
Spaliśmy na, na, na tym, na posadzce, ale nas zaproszono na świetne śniadanie. A tu ksiądz Andrzej, tu ojciec Jan, redemptorysta ze Swatahora. I co? Intencje były ważne. My wychodziliśmy ze swoimi, ale także mieliśmy naszych znajomych, a po drodze coraz więcej tych intencji się pojawiało. Ojciec Jan mówi, pomódlcie się, jadę do ministerstwa, muszę załatwić pieniądze. No dobra, modlimy się i cóż. Trzy razy takie razem, to każdy sobie sam modlił się, ale odmawialiśmy różaniec, koronkę po południu, a w południe co?
No i dotarliśmy.
Anioł Pański. A reszta to już każdy sam. I gdzie można, tam nawiedzaliśmy kościoły. Gdzie się najlepiej odpoczywało? W kościołach. Najfajniej, ciepło, miło, przyjemnie i można było się wyciszyć. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, wolałbym być po stronie osób tam siedzących i z przyjemnością słuchać, niż skracać te wystąpienia, no ale niestety czas nas goni, a tymczasem mamy jeszcze, bardzo Państwu dziękujemy za to, że mogliśmy się przenieść w świat pielgrzymów dzięki Państwu.
Straszna duchota.
I jeszcze tylko jedna wartość dodana, mianowicie tamta grupa, która była na dole, miała możliwość wysłuchania wystąpienia pani, która przybyła z Ukrainy, więc my tylko dosłownie dwie, trzy minutki, jeśli można, to o tych sprawach powiemy.
Szanowni Państwo, no, ci, co nie byli na dole, oczywiście nie mogą mieć za złe, gdyż tak podzielona została akurat nie tutaj nasza, nasza sesja, niemniej jednak jest Pani z nami Orest, która przyjechała z Lwowa. Dla niej to jest wielki świat, zobaczyć to, co się dzieje, to, co my przeżywamy, idąc po naszych drogach pielgrzymkowych w Polsce czy w Europie. U nich jest jeszcze pustynia. Kiedyś niedawno była na Podkarpaciu. Teraz już pierwsze osoby, które no, gdzieś tam usłyszały o tym, czy my z Łukaszem, jak byliśmy na Ukrainie, rzuciliśmy to ziarno, już zakiełkowało. Tym ziarnem jest Pani Oresta. Dla Pani chciałbym przeznaczyć nasz słupek. Słupek z Podkarpacia, z Jarosławia szczególnie. Z nadzieją, że takie słupki powstaną bardzo szybko już na Ukrainie. Cieszymy się, że podjęłaś tą, Oresta, no, walkę, jakby można było, z wiatrakami, z tymi przepisami, które są na Ukrainie. No, współczujemy jej bardzo ogromnie ze względu na sytuację polityczną. Niemniej jednak dwa słowa powiedz, jakie macie projekty i co chcecie zrobić. Na razie dziękuję serdecznie.
Na środek.
Я по-українськи хіба що. Та проект я представляла вже в іншій аудиторії, і фактично він буде опублікований в рефератах.
Ale trzy, cztery zdania, żebyśmy wiedzieli.
Ну, це, це тільки такий пілотний проект на сімдесят кілометрів, сімдесят кілометрів від Львова до Медики. По, з двома ночлегами. Двома ночлегами село, всі Дмитровичі.
І е, Городок або е, Великий Любінь. І тоді до Львова. Два ночлегі і сімдесят кілометрів.
Tam są w tych miejscowościach jakieś kościoły czy schroniska?
Е, є е, церква Миколая, е, бо святого Якуба в нас е, церков нема. Е, тільки во Львові є е, статуя святого Якуба на церкві Петра і Павла. Петра Павла. Е, Коли ще єзуїтів. От ще є Петра Павла на Личакові. Е, Дуже ся надію, що е, та дорога Святого Якова убереже Україну і продовжить до Львова стежку, яка є вже в Польщі.
A, a kto formalnie się zajmuje?
Дякую.
Wy jesteście grupą jaką?
А, е, нема.
Co to